Hej kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Lone Survivor. I tak, poczytałam troszeczkę na temat jakichś wskazówek dotyczących tej gry i dowiedziałam się kilku rzeczy, mianowicie tego, że niebieskie tabletki... Oj, głodny jesteś? Że niebieskie tabletki nam się odnawiają i znaleźć je można w... Kurczę, nie to. I znaleźć je można w łazience i odnawiają się codziennie. Tak samo też jest z jedzeniem, ale to już jest na późniejszym etapie gry, więc nie chciałam tam o tym zbytnio czytać, bo nie chcę sobie <laughs> czegoś spoilerować. Krakersy. O, to jest cieplutkie, to to zjemy. O, nie, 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 nie. Tak, fajnie, może pogadamy z kotkiem. Dawno z nim nie rozmawiałem. O, ten kotek jest słodziutki. Jeszcze trochę. Dobra. Co jest za tymi drzwiami? Kurczę, szukam łazienki. A nie, kuchnia pokoju. Szlag. Gdzie to może być? Tutaj? Chyba tak. No, chyba tutaj będzie łazienka. <clears throat> Tak. Ej, no miał być w łazience, co jest? <clears throat> Pisało, że będą się odnawiać. Może w wannie? Nie, o, tutaj coś leży. Ale też tego wcześniej nie zauważyłam. Ale przeczytamy sobie diary page. A ja już to czytałam kiedyś. <clears throat> Ja już to czytałam. Na pewno to czytam, albo mam jakieś <laughs> déjà vu albo déjà vu. Ej, no ja chcę moje tabletki. W kiblu też nie ma. To ja nie rozumiem. W mojej łazience, no powinny być, tak?
To nie są moje buty, dobra, idę. <clears throat> Tutaj co jest? Aha. No to dobra. Tabletek tam nie było, to udajemy się na to niższe piętro. I w końcu się zemszczę na tych potworach. Chyba, jeśli dobrze pamiętam. Mimo że nagrywałam kilka dni temu. Brawo, Dollie, masz sklerozę. To tam chyba zostały mi jakieś dwa potworki do zabicia. Proszę, mam pestki? Tak, mam pestki, dobrze. <clears throat> Nie mam amunicji, 11. Dobra, to dwa i troszkę magazynka. No to lecimy. <clears throat> Bądź co bądź mam tam tych, nie wiem, 6 kawałków tego zgniłego mięsa, ale przecież nie mam się gdzie chować, no to po co mi one na razie? Latarka wyłącz. No, to jedziemy. Strzel na ślepo? Aha, chyba za daleko jestem. <clears throat> Dobra, patrzę na sufit i <laughs> nic nie widzę, także chyba są gdzieś na ziemi. <clears throat> Aha. Dobra, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Nie widzę cię. <clears throat> Będzie chciał, to przyjdzie. O, leci. Tu jesteś, sukinsynu, chodź tu. Teraz dwa headshoty starczą. A, starczył jeden. Dobra. Kurczę, tylko to jest strasznie ciemno, to chyba sobie rozjaśnię. O, jest gamma, dobra. Dobra, trzy trupy leżą, ale ja wiem, że właśnie, że był tam jeszcze jeden. No, chodź tu, ciulu. A tylko spróbuj skoczyć, no.
Jest. Dobrze. Myślę, że można przeładować. Dobra, ucichnij w końcu rzecz. Dobra, w sumie <laughs> dalej mieszam, więc nie wiem, czy tam będzie jeszcze jakiś potwór. Chyba tak. Dobra, ale idziemy <laughs> powolnym kroczkiem. Oj. Jakiś dziwny... Ej, widzieliście to? Widzieliście to? Widzieliście to? Tutaj, o, w tej dziurze coś było. Tam jest hajd, ja się w tym nie schowam. <gasps> Co to było? Nie no, chyba nie miałam z widu. Zresztą zobaczę jeszcze, jak będę w trakcie montowania. Co tam było? Wow. <laughs> Jezu, jak tu jest ciemno. Strasznie, strasznie, strasznie ciemno. Ale mamy drzwi. Do pokoju 101, czyli chyba jest to... Oj, jakie światło znowu? Czyli chyba jest to miejsce właśnie, gdzie mieliśmy się udać. Oj! No, ty głupi. Chowaj to. Mapkę mi daj. Czyli chyba jest to miejsce, gdzie mieliśmy się udać właśnie. <clears throat> Widzicie? Kurczę, muszę się napić. Widzicie to miejsce w lewym górnym rogu? Te jakby dwa znaki zapytania. To chyba właśnie tam musimy się udać. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo na początku właśnie, gdy dostaliśmy mapę tego piętra, to właśnie tamten znak zapytania był zaznaczony, także no kochani, to musi coś znaczyć. Dobra, pistolet przygotowałem. Coś jest, ja się w ogóle <laughs> boję włączać latarki, co nie? Ale nie słyszę szumów. Dobra, najwyżej. Ojej, dużo papierów. <clears throat> Wojna? Może jak wybuchła ta epidemia, to po prostu, nie wiem, wojsko użyło jakiejś bomby. <clears throat> Bo w sumie, gdy zwiedzaliśmy to piętro na górze, to tam były takie jakby zagruzowane miejsca i właśnie You mówi coś o bombie, także może właśnie chodzi o to. Co to jest? Aha, tam nie mogę wyjść, dobra. Jakaś kartka papieru znowu? Chyba? Nie, co to było? Drzwi po prostu, tak? Jakieś wielkie coś. I lustro. Cóż, najpierw chyba skorzystam sobie z lustra, żeby jakoś, nie wiem, uaktywnić, powiedzmy. Najwyżej przecież zaraz tutaj wrócimy.
Co to jest za miejsce? To taka biała dziura, jakby, nie wiem, to wygląda jak jakiś portal, kurczę. Dobra, jesteśmy u siebie. Dobra, to wracamy tam. Już mamy, powiedzmy, checkpoint. <laughs> Taki na swój sposób. Nie jesteś zmęczony, idziemy dalej. Już 10 minut temu spałeś. Nie przesadzę. A w ogóle mam latarkę włączoną. Nie muszę w sumie tutaj. Co to jest? Jak nie miałam napisu, co to w ogóle ten... Back Alley, czyli jesteśmy chyba w tym miejscu, w którym mieliśmy być. I tak, dokładnie tak. Nie wiem, może sobie wyciągnę pistolet albo coś. Jak tu jest ciemno? Wow. Jest latarka, jest. <clears throat> Coś tam jest, coś, co ci się nie podoba. Jest światło, troszeczkę światła. Jakiś... Chyba plama krwi. It's madness, latarka mi szaleje. Ojej. Ale to jest chyba cutscenka, <laughs> chyba tak miało być. <clears throat> Jezu! <laughs> Koleś, co jest? <clears throat> No, wygląda on przerażająco. Wygląda trochę jak Michael Jackson. Pewnie jakaś znowu wizja, czy coś takiego. <clears throat> O co chodzi? Ja się dramatyczną muzykę zrobię. Za trzecim razem? Człowieku, widzimy się dopiero za pierwszym. <clears throat> Goodbye. Bye bye. <clears throat> No i co teraz? Mogę włączyć latarkę? Nie, klikam F, nic się nie dzieje. Spacja? Nie, nie mogę nic. O, samo się robi jaśniej. Wstawił mi Coca-Cola. Tak mniemam.
Coś jest w puszce, tak? <laughs> Teraz nie wiem, czy każdy to kojarzy, ale w tym momencie <laughs> mamy nawiązanie do Silent Hilla trójki, gdzie Heather właśnie znalazła w którymś tam momencie gry, już nie pamiętam dokładnie, znalazła puszkę i była też ona pusta i patrząc na nią i tam właśnie też był klucz. Ogólnie jest strasznie dużo nawiązań do Silent Hilla w tej grze, nawet też <clears throat> podobnie, chociaż moim zdaniem jest to troszeczkę naciągane, że takim podobieństwem, tu coś leży? No, wiedziałam. Że takim podobieństwem jest też ten człowiek z pudełkiem na głowie, którego dawno nie widzieliśmy. Że podobno przypomina on piramidogłowego z Silent Hilla części drugiej. Aczkolwiek moim zdaniem jest to trochę <laughs> naciągane, bo wielki metalowy trójkąt da po prostu plastikowe pudełko, przepraszam, kartonowe pudełko. Tak nie za bardzo się godzi. Poza tym ta postać z pudełkiem na głowie wydaje się być postacią jakąś taką pozytywną dla nas, sympatyczną, że tak powiem. Co jest całkowitym przeciwieństwem piramidogłowego. Tutaj coś jeszcze jest? Aha, coś zamknięte. Dobra, wyłączę latarkę. Bo i tak tutaj mamy oświecone. I tak, dostaliśmy klucz do wyjścia przeciwpożarowego. Czyli chyba jest to to miejsce, w sensie te drzwi, które są chyba w naszym apartamencie, jeśli dobrze pamiętam. Ale właśnie chcę tam się udać, żeby to sprawdzić. I tak, jesteśmy u siebie, to idziemy właśnie sprawdzić, czy ten klucz otworzy te drzwi, o których ja teraz myślę. Kurde. Ej, mam klucz. To może muszę go tak użyć, w taki sposób. Ojej, bateria pada. Dobra, gdzie jest ten klucz? Aha, czyli to nie jest jednak do tych drzwi. No szkoda, ale zobaczymy, może dyrektor ma coś dla nas. Zobaczymy najpierw na wszystkich częstotliwościach. Jesteś za wami? Za nami, w sensie? Above? To jest za albo przed. Nie, behind to jest za. To above to jest przed, jesteś przed nami. No, będziemy musieli chyba iść do tej piwnicy, no. Ale dobra, co tam u dyrektora?
<clears throat> Jak nie masz nic dla mnie, no? Już chyba dwa party <laughs> minęły, a dalej nic dla mnie nie masz. Cholera jedna. A nie, dobra, to jest ten sam komunikat. Okej, okej, okej. Już, starczy. No to cóż, musimy znowu się tam udać. Zaś użyję lustra. Okej, jesteśmy tutaj. I tak, muszę wyciągnąć mapkę. Tam jest lustro, ale dobra, w tym miejscu tam nic nie było, także mogę wyjść. I zobaczymy, co tam jest dalej. Ale może to jeszcze coś leży gdzieś? Nie? Nie ma nic, dobra. <clears throat> Mam nadzieję, że jakieś potworki mi się nie zespawnowały, ani nic takiego, bo mnie by chyba szlag trafił. <clears throat> Dobra, to są drzwi chyba, którymi przyszliśmy, tak. Ojej, co mu jest? Nie wiem, pogadaj z kotkiem. Albo może... Nie no, przecież miałeś jedzenie. Nie wiem, o co ci chodzi. <clears throat> Nie, ja słyszę, że coś tutaj jest. Dobra, z tych drzwi wyszliśmy, to idziemy tutaj. <clears throat> A, chodzi o klatkę chyba schodową. Chyba, moment. <clears throat> No tak, o klatkę schodową. Czyli po prostu musieliśmy obejść prawie <clears throat> cały budynek dookoła. O, tutaj, o, pestki, super. <clears throat> Jej! Tu jest zejście po schodach. A chcę zobaczyć, co jest tutaj za tymi drzwiami. Tak. Basement. Pierwszy ten. Dobra, może te drzwi są otwarte już? W sensie otworzę je może z tej strony. Haha. <clears throat> No, dobrze, że to zrobiłam. Tak, zaraz odpoczniesz. Idziemy tam. Aha, czy to jest po prostu to miejsce? Dobra. Nie wyciągam pistoletu po cholerę ci on.
Aha. Troszkę się boję. On mówi, że jest zmęczony. Czekajcie, zerknę na mapkę, gdzie ostatnio było lustro. Myślę, że chyba z niego skorzystam teraz. I tak, jak pójdę spać, to tutaj wrócę w to samo miejsce, ale udam się do tych otwartych drzwi, jakby dziury, które są tam w apartamencie 201 na górze po prawej stronie, tam gdzie widzicie właśnie te takie dwie równoległe kreseczki. <clears throat> Bo chyba mi się wydaje, że tego miejsca nie eksplorowałam, więc może coś tam znajdziemy. Coś, co nam pomoże w dalszej, nie wiem, podróży, że tak powiem. <clears throat> Dobra, to wracamy. Nie, dzisiaj chyba już więcej nic nie nagram, bo mi gardło na to nie pozwala. Dobra, gdzie to było? Tutaj chyba. Tak. Okej, jesteśmy w swoim apartamencie. No, nie będziemy patrzeć na ten. <clears throat> O, staniemy sobie tutaj przy drzwiach. Jeju! Właśnie, You jest zmęczony, więc myślę, że tutaj w przedpokoju zakończymy ten odcinek. Zagrajmy z Dollie w Lone Survivor. Także trzymajcie się i do następnego. Hej!